Powiedz coś nowego, bo ciągle to słyszę. Wiadomości, ciągłe wojny, katastrofy, kryzys przyszedł. Afera za aferą, korupcja państwo zjada. Nawet na naszym zdrowiu darmozjady chcą zarabiać. Policyjne hasła społeczniaków to zaraża. Udana interwencja, bohater się wykazał. Małe dzieci mają dramat, matka znika gdzieś pijana. Przez sąd w domu dziecka, dla nich przecież to jest kara. Odcinam się od tego, wychodzę się objarać. Znowu widok radiowozów, dzielnicówka zajebana. Kaptur na głowie, przemykam na oriencie. Jak zwykle mało czasu, w dwójce pierwsza klatka w rzędzie. Stoję przykitrany, za murkiem, bo kamera. Widzę dalej stoją żule, co im kopsnę piątkę nieraz. Spokój jak w niedzielę, po chwili się wydaje. Instynkt nie zasypia, kończę jointa, lecę dalej. Ile razy jeszcze będzie o tym słychać, że życie utrudniają zamiast dać nam oddychać? Ile razy jeszcze powtórzysz to samo? Znów się nie udało, jest zero, było mało. Ile razy jeszcze będzie o tym słychać, że życie utrudniają zamiast dać nam oddychać? Ile razy jeszcze powtórzysz to samo? Znów się nie udało, jest zero, było mało. Dalszy ciąg opowiadań, jak los się nie układa. Więcej negatywu mimo pozytywnych starań. Chłopak targnął się na życie, dlaczego jak myślicie? Zostawił żonę, dziecko, o czym jeszcze tu usłyszę? Zgret jebnął z przebicia, przed 50 lipa. Pożegnał się ze światem, bo nie umiał się powstrzymać. Codziennie jakieś newsy, jakby mało było tego. Morał dla nas wszystkich, oderwij się od złego. Kłótnie wśród twoich zdarzają się zbyt często. To duma nie pozwala pogodzić się na pewno. Póki możesz jeszcze zmień to, czas zaciera ślady. W jedności siła, szanuj, będziesz szanowany. Chociaż nie wiem jakbym chciał tego już nie słyszeć. Tak to już jest, w nauk wpadł, drugi wyszedł. Załamuje im się życie, spójrz na to jeszcze bliżej. Pośród betonu, przykładów aż nie zliczę. Ile razy jeszcze będzie o tym słychać, że życie utrudniają zamiast dać nam oddychać? Ile razy jeszcze powtórzysz to samo? Znów się nie udało, jest zero, było mało. Ile razy jeszcze będzie o tym słychać, że życie utrudniają zamiast dać nam oddychać? Ile razy jeszcze powtórzysz to samo? Znów się nie udało, jest zero, było mało. Powiedz mi coś jeszcze, czego nie słyszałem. Chyba nic mnie już nie zdziwi, bo za dużo tu słyszałem. Pokaż mi coś jeszcze, czego nie widziałem. Chyba nic mnie już nie zdziwi, bo za dużo tu widziałem. Powiedz mi coś jeszcze, czego nie słyszałem. Chyba nic mnie już nie zdziwi, bo za dużo tu słyszałem. Pokaż mi coś jeszcze, czego nie widziałem. Chyba nic mnie już nie zdziwi, bo za dużo tu widziałem. Ile razy jeszcze będzie o tym słychać, że życie utrudniają zamiast dać nam oddychać? Ile razy jeszcze powtórzysz to samo? Znów się nie udało, jest zero, było mało. Ile razy jeszcze będzie o tym słychać, że życie utrudniają zamiast dać nam oddychać? Ile razy jeszcze powtórzysz to samo? Znów się nie udało, jest zero, było mało. Ile razy jeszcze będzie o tym słychać, że życie utrudniają zamiast dać nam oddychać? Ile razy jeszcze powtórzysz to samo? Znów się nie udało, jest zero, było mało. Ile razy jeszcze będzie o tym słychać, że życie utrudniają zamiast dać nam oddychać? Ile razy jeszcze Powtórzyć to samo, znów się nie udało, jest zero, było mało.